Słuchaj, to jest, to jest, to jest przygoda transportowa, bo różne miałem w telewizji przygody, ale to jest przygoda transportowa. Jechałem obok kierowcy roburem, gdzieś koło Zamościa i nagle mówię do kierowcy, słuchaj, ale numer koło nam, nas wyprzedziło jakieś, nie? I zdążyłem to powiedzieć, nagle tak, jesteśmy w rowie. E, jechał też Tadeusz, bo ja też się zastanawiałem, bo ponieważ Tadeusz jest równie gruby jak ja, może nawet grubszy, mówię o operatorze, to myślałem, że ten, to koło odleciało, że my tam siedzieliśmy po jednej stronie tego robura, ale to nieprawda, bo tam przecież można było wiele ton włożyć. E, Niedopatrzenie, ktoś nigdy nie sprawdzał dokręconych kół. Ale puenta tego była taka, nasz już dźwig wyciągnął, postawił na koła i jak założyliśmy koło, to nie było nakrętek na te szpilki, na które się wkłada koło. No to był tam osiemdziesiąty, tam, nie wiem, czwarty, piąty może rok. Nasz kierowca był tak wspaniałomyślny, ponieważ nie było tych nakrętek na szpilki, to ściągnął spawacza i nam te koło przyspawano po prostu na stałe. Ja mówię, jak złapiemy gumę, to co? To on mówi, to kurna, wtedy to już zmienimy auto.